Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Hanka Dziubińska-Kopka i bardzo się cieszę, że dzisiaj na kanale Dostępny Design mogę gościć Agnieszkę Mróz.
Dzień dobry.
Agnieszka od 7 lat zajmuje się już projektowaniem usług oraz badaniami jakościowymi. Współpracowała z ponad setką firm, instytucji, organizacji. Prowadzi także zajęcia dla studentów studiów podyplomowych SWPS na kierunkach projektowanie usług, zarządzanie innowacją, też w Kolegium Da Vinci przy zarządzaniu kreatywnym, czyli wszystkie te słowa o innowacji, kreatywności, usługach, wszystkie te definicje, które na naszym kanale lubimy i o których dużo rozmawiamy, to wszystko jest na Twoich zajęciach. I swoimi doświadczeniami dzielisz się także na profilu osobiście o projektowaniu usług, na który oczywiście serdecznie wszystkich zapraszamy. W takim razie wydawać by się mogło, że będzie to zupełnie proste ustalić z Tobą, <laughs> jaki powinien być idealny wynik badań.
Mhm.
Ale jak już sam tytuł naszego spotkania mówi, nie jest to wcale takie proste. Okazuje się, że dotarcie do tego abstrakcyjnego ideału wcale nie jest raz, że prostą drogą, a dwa, że może nawet nie do końca o to w tym chodzi, prawda?
Mhm.
Więc zacznijmy od wyjaśnienia naszego tematu, naszego tytułu spotkania. O co chodzi z tą prawdą w badaniach? Czym ta prawda jest i dlaczego jej zdefiniowanie czasami jest bardzo kłopotliwe?
Dobrze. Dobrze, to rzeczywiście jakby ta prawda i to, czym jest prawda w badaniach, nie jest aż tak proste. Jeżeli znajdziemy sobie w słowniku definicję i będziemy rozumieli prawdę jako zidentyfikowanie pewnych faktów, takiego zastanego stanu, to tutaj możemy mieć pewien zgrzyt. My w momencie, kiedy prowadzimy badania jakościowe, naszym zadaniem nie jest rozstrzygnięcie pewnych, zidentyfikowanie faktów, rozstrzygnięcie takiego stanu, nazwijmy to faktycznego, co zaszło. My tutaj jako taką główny cel stawiamy sobie spojrzenie na świat z perspektywy naszych respondentów. A więc siłą rzeczy, jeżeli próbujemy na zastaną rzeczywistość spojrzeć z perspektywy naszych odbiorców, to oni tą rzeczywistość filtrują przez siebie, przez swoje doświadczenia. Więc jeżeli rozmawiamy z kilkoma osobami, które uczestniczyły w tej samej sytuacji, pracują w tej samej firmie, doświadczają teoretycznie tego samego, to to doświadczenie z ich perspektywy może wyglądać zupełnie inaczej. I chyba takim najbardziej wyrazistym przykładem są te projekty, gdzie rozmawiamy na przykład z pracownikami i z przełożonymi. I oni nam o tym, jak funkcjonują, opowiadają często w zupełnie inny sposób, czasami tak skrajny, że wręcz mamy poczucie, jakbyśmy rozmawiali z przedstawicielami dwóch różnych organizacji.
I teraz naszą rolą jako badaczy nie jest dociekanie, czy to przełożony był bliżej stanu faktycznego, czy to pracownik mówił o rzeczach, które tutaj były bardziej zbliżone do tych faktów, tylko naszym zadaniem jest zrozumienie, dlaczego ta sama sytuacja wyglądała zupełnie inaczej z perspektywy pracownika i z perspektywy przełożonego. Więc my tutaj, naszą rolą jest wejście w buty naszych respondentów i zrozumienie, jak rzeczywistość wygląda z ich perspektywy i dlaczego tak wygląda. Więc to jest ta prawda, której poszukujemy, czyli właśnie ta prawda przefiltrowana przez emocje, doświadczenia naszych odbiorców.
A czy ludzie, dla których pracujecie, od razu rozumieją tę waszą funkcję, czy starają się czasami przeciągnąć właśnie na swoją stronę?
Znaczy, ja myślę, że jak ktoś zrozumie też tą istotę tych naszych badań w procesie projektowym, no to też jakby to zaczyna być jasne. Zresztą nie wartościowałabym też tego, że takie spojrzenie na świat jest tutaj mniej wartościowe. My nie tworzymy reportażu, nie robimy dochodzenia, jakby żeby tutaj określić pewną sekwencję zdarzeń, więc tutaj szczególnie dużą wartość tak naprawdę dla biznesu ma to zrozumienie takiego subiektywnego postrzegania rzeczywistości przez odbiorców, czyli tutaj takiego pełnego emocji, pełnego różnego rodzaju też takich poznawczych, tak, błędów, więc my próbujemy do tego dojść, bo tak naprawdę dzięki temu jesteśmy w stanie też później coś wartościowego dla tych naszych odbiorców zbudować, więc jeżeli jakby rzeczywiście ktoś rozumie też tą naszą rolę jako badaczy, a staramy się, żeby tak było, staramy się w tym zakresie też zawsze edukować, mówić, co badania, na jakie pytania badania dadzą odpowiedź, a na jakie pytania nie znajdziemy odpowiedzi. Mówimy o ograniczeniach, które wynikają z metod badawczych, które podejmujemy, więc jeżeli ktoś tutaj zrozumie, będziemy w tym samym punkcie startować, to myślę, że wtedy też nie ma tego rozczarowania na koniec, bo umówmy się, że my też w związku z tym, że pracujemy jednak na niewielkich próbach, no to w żaden sposób też te badania jakościowe nie jest uprawomocnione później generalizowanie ich na całe społeczności. My poznajemy historię konkretnych osób, na tej bazie staramy się wyłapać pewne wzorce, ale nie możemy później powiedzieć, że kilkadziesiąt procent albo cała społeczność uważa w ten sposób, więc myślę, że to też jest bardzo istotne, jeżeli decydujemy się na te badania, to mieć właśnie tego świadomość.
Jasne. Czyli nie jesteście taką wyrocznią, która mówi, to będzie tak, a nie powinno być inaczej, tylko raczej takim kierunkowskazem, który ma wiele różnych odnóg, tak? Te wszystkie insighty, im jest ich więcej, tym tak naprawdę wasza perspektywa jest szersza i tym pełniejszy obraz, prawda?
Ja lubię w ogóle myśleć o badaniach jako takim źródle zastrzyku inspiracji, że tak naprawdę ta decyzja, w jaki sposób rozwinąć projekt, produkt, usługę, ona tak naprawdę może być próbą odpowiedzenia na te potrzeby albo taką świadomą decyzją, że okej, my wiemy, że to są potrzeby naszych użytkowników, bolączki, ale my spróbujemy zrobić coś innego. Więc to jest pewna decyzja biznesowa, decyzja strategiczna i tak jak powiedziałaś, badania tutaj nie dadzą takiego jednoznacznego rozstrzygnięcia, zróbcie to w ten albo w taki sposób. To jest kolejne źródło dla zespołu projektowego, dla projektantów, które musi być, te informacje muszą być przez nich twórczo przetworzone, tak żeby można było tutaj jakąś sensowne rozwiązanie znaleźć. I myślę, że też o ile to jest dosyć oczywiste w takiej pierwszej fazie badań, kiedy zaczynamy poznawać naszych odbiorców, to myślę, że takie oczekiwanie takich rozstrzygnięć, czy to jest dobre, czy to jest złe, jest szczególnie silne, kiedy prezentujemy już naszym odbiorcom jakieś propozycje rozwiązań. Że wtedy oczekiwalibyśmy, że oni nam powiedzą, to jest, jeżeli te 5 osób powie nam, że to jest fantastycznie, to że my już osiągniemy sukces biznesowy, sukces na rynku. Tymczasem również na tym etapie pracy tak naprawdę my pozyskujemy wiedzę, obserwujemy, w jakie interakcje wchodzą odbiorcy z naszymi rozwiązaniami, ale to znowu nie znajdziemy tu jednoznacznego rozstrzygnięcia. To będzie nasza decyzja, co my tak naprawdę z tym zrobimy.
No dobrze, jesteśmy już u celu. Wiemy, co te badania nam mogą przynieść, a teraz może cofnijmy się chwilkę i powiedz mi, jak do tego dojdziemy. Jak znajdujemy takie cenne tropy? Na przykład w przypadku badań na temat dostępności, bo na kanale Dostępny Design dzisiaj rozmawiamy, więc zgłębmy może to trochę bardziej.
Jasne. Generalnie tych technik, metod badawczych, z których korzystamy, jest bardzo wiele i za każdym razem dopasowujemy je do tego, jakiego typu informacje chcemy pozyskać, ale też to, jaki jest kontekst badań, czyli z kim prowadzimy te badania, w jakich warunkach mamy możliwość prowadzenia badań. Tutaj zawsze staramy, więc z jednej strony bazujemy często na deklaracjach odbiorców, czyli rozmawiamy z nimi, czy to z jakąś grupą w trakcie badań fokusowych, czy w trakcie indywidualnych wywiadów, więc to jest pewne źródło informacji, ale w badaniach jakościowych te deklaracje to jest za mało, w sensie nie zawsze to, co odbiorcy nam mówią, rzeczywiście tak się zachowują. I to nie wynika wcale z ich jakichś złych intencji, że chcieli nas oszukać, chcieli zbudować swój lepszy wizerunek, ale bardzo często jest tak, że my pewnych rzeczy, które są naszą codziennością, po prostu nie zauważamy. I mam wrażenie, że to jest Też coś często, co się zdarza w takim temacie dostępności, że my przywykliśmy już, że jak idziemy z tym wózkiem, z dzieckiem, to są te wysokie krawężniki i już po prostu po pół roku nie zwracamy na to uwagi.
Jasne.
Że jeżeli ktoś nas o to zapyta, jakie to po prostu gdzieś to mamy zepchnięte i nie myślimy o tym na co dzień. I tak samo, nie wiem, osoby starsze, które korzystają z miasta i na przykład nie mogą odczytać pewnych znaków w mieście, czy nie mają gdzie usiąść, żeby odetchnąć w trakcie spaceru, też jak ich zapytamy o problemy, to gdzieś oni już mogą po prostu przywykć do pewnych rzeczy. Dlatego bazujemy nie tylko na deklaracjach, ale także staramy się obserwować naszych odbiorców w konkretnym też środowisku, w którym funkcjonują. I dzięki temu jesteśmy też w stanie wyłapać te rzeczy, które dla nich z różnych względów zaczęły być przeźroczyste.
Dlatego też często słyszałam o tym, że taką niepewnością wiążącą się z badaniem konkretnych firm jest to, że badacz jest na przykład niezwiązany z daną branżą. I często się mówi, że to super, że ekspert jest właśnie zewnętrzny, bo niektórzy z danej konkretnej firmy, z danej konkretnej branży już właśnie mogli tak przywyknąć do różnych rozwiązań i nie móc sobie wyobrazić, że coś mogłoby działać inaczej, prawda?
Znaczy na pewno to, jeżeli się branży nie zna, ułatwia takie świeże spojrzenie i taką ciekawość dziecka, tak, że my o wszystko dopytujemy, a jeżeli bylibyśmy z branży, to być może czulibyśmy, że głupio o to dopytywać, bo każdy powinien to wiedzieć.
<laughs>
My tutaj jakby rzeczywiście czasami mamy tą relację, że jesteśmy takimi dziećmi, które są prowadzone, które dociekliwie próbują po prostu zrozumieć pewne rzeczy, a zadając też te pytania, siłą rzeczy trochę skłaniamy naszych rozmówców do tego, żeby się na chwilę zatrzymali i zrobili taką stopklatkę i przyjrzeli się bliżej danemu fragmentowi rzeczywistości, który robili, czyli rzeczom, które robili już automatycznie. I tak wracając na przykład do badań dotyczących dostępności, ja miałam okazję na przykład kiedyś realizować takie badanie, gdzie wybraliśmy taką metodę spacerów asystowanych, gdzie seniorzy, to był akurat projekt dedykowany seniorom, więc wprosiliśmy się do nich na zakupy i spędzaliśmy z nimi kilka godzin, chodząc po sklepach, robiąc z nimi zakupy i patrząc, jak funkcjonują w tym procesie. I to też było dla nas bardzo dobre tak naprawdę źródło obserwacji. No i też jeszcze wracając do Twojego poprzedniego pytania, tak jak wspomniałam, z jednej strony deklaracje, z drugiej strony obserwacje, a z trzeciej strony to, co jest też w temacie dostępności bardzo interesujące w zakresie badań, to jest tak naprawdę próba doświadczenia pewnych sytuacji. Czyli badacz tak naprawdę może spróbować przemierzyć miasto, na przykład poruszając się na wózku. Są specjalne kombinezony, okulary, które pozwalają nam Zrozumieć na przykład, z jakimi trudnościami boryka się ktoś, kto ma danego rodzaju problemy, na przykład określoną wadę wzroku albo właśnie ma pewne ograniczenia ruchowe. Więc tutaj są takie metody wspierające, przy czym tak wydaje się, że tak naprawdę ten najbardziej całościowy obraz można mieć z połączenia tych wszystkich źródeł, czyli rozmawiając, doświadczając, ale też obserwując, że wtedy tworzymy taki najpełniejszy obraz tego, z czym tak naprawdę się nasi odbiorcy mierzą, z jakimi problemami i jak sobie też tak naprawdę z nimi radzą.
Mhm. Powiedz, czy te badania produktów, usług zyskują obecnie na popularności, czy faktycznie jest tak, że firmy, które przygotowują się do wypuszczenia albo już nawet mają jakiś produkt, usługę, postanawiają go częściej przebadać i częściej dostosować do swojego targetu?
Ciężko mi pewnie mówić, jakby tak mogę mówić ze swojej subiektywnej jakiejś perspektywy.
Mhm. Czy w przeciągu tych 7 lat widziałaś jakąś zmianę w podejściu do badań?
Wydaje mi się, że jest coraz większa świadomość tego, czym badania są i jaką wartość mogą dać. Cały czas pracujemy nad tym, żeby mówić o tym, żeby zarządzać oczekiwaniami względem badań. To jest na pewno zawsze jakiś temat, gdzie trzeba sobie szczerze powiedzieć o pewnych, tak jak wspominałam, ograniczeniach, ale też być może o tych dodatkowych wartościach, które badania mogą dać. Więc wydaje się, że ta świadomość jest coraz większa i ta gotowość i otwartość na to, żeby poddawać weryfikacji nasze pomysły, rozwiązania też staje się tutaj w coraz większej liczbie firm pewnym naturalnym elementem procesu projektowego.
Mhm.
No i też widać w firmach, że też ta kompetencja, że to sami pracownicy też mają często ogromne kompetencje w zakresie właśnie prowadzenia badań i pozyskiwania danych z bardzo różnych źródeł.
Mhm. A powiedz, masz jakieś takie swoje przesłanki własne, prywatne, według których na przykład oceniasz, że tak, że to koniecznie trzeba by było przebadać, że ten produkt, ta usługa no nie powinien wejść na rynek bez takiego zakresu badań?
Generalnie mam takie poczucie, to chyba nie wynika jakby z moich osobistych doświadczeń, ale że wszystkie te produkty i usługi, które łamią status quo albo które wprowadzają jakiś nowy element, na pewno warto je przebadać, bo możemy się spotkać z bardzo zaskakującymi, nieoczywistymi reakcjami na to nasze rozwiązanie. Więc to jest na pewno jeden element.
Mhm.
Jeżeli wprowadzamy coś, co jest po prostu kopiuj wklej, tego, co funkcjonuje na rynku, no to tutaj pewnie można byłoby się zastanowić, czy warto, jeżeli już wszyscy robią to na rynku i to im świetnie działa, to być może tutaj bardziej powinniśmy weryfikować kwestie związane ze strategią marki, a nie z samą ideą, z samą koncepcją. Więc tak tam, gdzie jest nowość, tam, gdzie może być dyskusja, kontrowersja, tam, gdzie próbujemy dotrzeć do nowej grupy, która na przykład z tego rozwiązania nie korzystała do tej pory, tam warto te rozwiązania na pewno zweryfikować, bo jedna rzecz to jest poznawanie odbiorców, a druga rzecz to jest zweryfikowanie, czy my dobrze odpowiedzieliśmy na te rozpoznane potrzeby odbiorców. Więc tutaj myślę, że to są takie dwie ważne rzeczy. Przy czym jeśli chodzi o samą weryfikację już pomysłów na usługi i produkty, to jeżeli nie mamy w sobie otwartości na to, żeby coś zmieniać, no to wtedy nie warto tego robić. Myślę, że to jest też, nie warto robić badań pro forma, bo to tylko źródło frustracji. Jeżeli decydujemy się na ten krok, to powinniśmy mieć w sobie też taką gotowość na to, żeby jednak, jeżeli taka wystąpi, takie dostaniemy sygnały, to przynajmniej zastanowić się, jak jeszcze tutaj możemy ten nasz pomysł ukształtować.
I ostatnie pytanie, bo już kończy się nasz czas, ale powiedz mi, jak wygląda Twoje wsparcie firm w programie Dostępny Design?
Okej, to w programie Dostępny Design z jednej strony mam przyjemność prowadzenia właśnie tutaj wykładów, warsztatów dotyczących samych badań jakościowych, ale myślę, że to, co jest też niezwykle istotne, to to, że w kolejnych blokach zajęć też mówimy o tym, jak wykorzystywać wielokrotnie tą pozyskaną wiedzę, że raport z badań, na tym się nie kończą badania. My do tych rzeczy możemy wielokrotnie wracać, więc chociażby, nie wiem, i projektując rozwiązanie, i projektując komunikację, projektując propozycje wartości, więc również jakby w tych aspektach, w tych blokach zajęć gdzieś można mnie spotkać, no a poza tym również mam przyjemność niektórym firmom później indywidualnie doradzać, czy w zakresie projektowania, czy badań.
Super, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i życzę Ci, żeby wszystkie wyniki badań były wprowadzane i produkty były coraz lepsze i coraz lepiej nadawały się do użytku przez użytkowników. Dziękuję Ci serdecznie za nasze spotkanie, za naszą rozmowę i do zobaczenia.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.